Okno jest?
To jest niemożliwe. Jeden zero.
Raszu, rasz, raszują, raszują, raszują nasz spawn.
Plecy, plecy, no.
Jest dżungla.
Celuj się jakoś da.
Ma słabszą.
No kurna! Short connector!
Ej, kurwa, ale to jest...
Jak raszują plecy!
Konektor czterdzieści cztery dostał.
Nie, no kurna!
No.
Dobra, jest nasz najlepszy gracz.
Short.
To inny kolor.
A kurwa, rzeczywiście.
Raszują plecy.
Raszują plecy.
Nie wierzę, no.
Co on zrobił?
C T?
C T dwa.
C T dwa? Zaplantuj na shorta!
I jest ticket.
Po pani.
Kurna. Obity minus dwadzieścia.
Jo! Jo!
Myszka mi się zacięła!
Kitraj się, kitraj się, kitraj się!
A W P będzie miał.
Myszka mi się zacięła, nie mogę nią ruszyć.
Kurwa!
Kurwa, chuje zajebane.
Ani to, ani to nie
O, no.
Ja ratuję.
No nie, i short, kurwa!
Dostał. siedemdziesiąt cztery mniej short.
E, okno. Mm.
A w głowę dostał.
Ej kurwa, no myślałem, że to się inaczej.
Short connector.
Cofa. Pani.
Kosida.
No kurwa, no pomóż ktoś. Do pizdy z wami.
Kosida, do ściany.
Kosida dwadzieścia dwa H P.
No kurwa, ty jesteś debilem jebanym. Czemu ty pierwszy nie wychylasz? Czemu ty pierwszy nie wychylasz, jak masz kałacha, debilu jebany?
Debilu jebany,
Nie, Kosida nie!
Nie!
No kur...
Kurwa.
Ile? Kurwa, kiedy ty nie zamykałeś?
Nie wiem, ale a bronię dobrze.
Kurwa, patrzcie. Tych dwóch ostatnich. Kurwa, Rumun próbuje okraść Turka.
Walka o wszystko.
Ukraińcy, który ma ale jest
<laughs> Jak odleciał, kurwa, ja to muszę zszotować.
Jestem
Cicho.
No kurwa mać!
Jak ja to mogłem
Możecie, może, ale nie wiem, nawet nie rozumiem, co wy robicie. Na nowa mapa to wy się rozchodzicie wszędzie. Nie, nie, to musimy grać drużynowo, a nie.
Nie, nie, nie. Nie, bo to strasznie fajnie mówiłeś nie. Nie, nie.
Ej, widzicie, Kosida, schody, schody, Kosida!
Ziemnia!
Tu, no! Free Fire!
No kurwa jak? No i pizdę dostałem. <laughs> Gdzie?
Ja to... Ta.
Coś ty rzucił tam, Bonner.
Ja pierdolę. No nie!
Ja pierdolę, prawie mnie zajebał. E, e, zajebał mnie!
Witamy w Wiedźminie.
Chwila. Dobrze czujesz?
Dawaj, Franklina.
Kurwa!